Rosyjskie drony uderzyły w fabrykę grupy Barlinek w Winnicy. Na serwisie X Radosław Sikorski, szef M S Z, zakomunikował. Rosyjskie drony uderzyły w fabrykę grupy Barlinek w Winnicy. Szef zakładu powiedział mi przed chwilą, że celowo, z trzech kierunków. Są ranni, w tym dwoje ciężko poparzonych. Działają służby ukraińskie, także nasz konsulat. Zbrodnicza wojna Putina przybliża się do naszych granic. Ukraińskie siły powietrzne przekazały, że rosyjska armia zaatakowała w nocy z wtorku na środę Ukrainę z użyciem czterystu dronów i jednej rakiety. Głównymi celami ataków były Krzywy Róg i Winnica w środkowej części Ukrainy oraz Charków na północnym wschodzie kraju. Obrona powietrzna zestrzeliła sto dziewięćdziesiąt osiem rosyjskich dronów typu Shahed i innych typów bezzałogowców na północy, południu, wschodzie i w centrum państwa. Ponadto sto czterdzieści pięć dronów wabików zostało zlikwidowanych w wyniku zastosowania środków walki elektronicznej. To się nigdy wcześniej nie zdarzyło. Pocisk balistyczny i dwadzieścia osiem szachedów w tym samym czasie. Przedsiębiorstwo przemysłowe zostało zniszczone. Dzięki Bogu nie było ofiar. Pracownicy znajdowali się w schronach. Niestety poszkodowany został siedemnastoletni chłopak. W brzuch jest poważnie ranny. Lekarze walczą teraz o jego życie, napisał Wiłkuł w komunikatorze Telegram.